Po pierwsze, to dla nas jest to nauka. Bo dzieciaki chodzą, masują, poznają te tkanki, poznają dotyk, po prostu się uczą. A dzięki temu, mam nadzieję, że dzięki temu, pomagamy w odnowie biologicznej po ciężkich meczach, po ciężkim sezonie. Teraz jest okres roztrenowania i po prostu dzieciaki robią całkowity masaż, żeby chłopaki lepiej się przygotowali, lepiej się czuli przed sezonem, który się za 2 tygodnie zaczyna. Tutaj mamy do czynienia z ludźmi, którzy są cali dobrze zbudowani, tak? Czyli ten cały masaż u nich musi być ukształtowany na całe ciało. Są dyscypliny, w której dominują jakieś mięśnie, jakieś partie ciała, a tutaj mamy do czynienia z takim harmonijnym rozwojem zawodnika. Więc praktycznie musimy się skupić na wszystkim. No, dla nas jest najważniejsze, żeby ich doprowadzić tak do stanu używalności, tak? Żeby oni mogli spokojnie trenować, spokojnie do następnego meczu podejść. Nie ukrywam, że mój tata przez wiele lat grał w rugby. Pamiętam nawet, jak stadion był na resursie i biegałem między nimi, jak miałem 7 lat. No i jakaś tam cząstka też mojej duszy, mojego serca w tym kierunku zawsze się skłaniała.
Głaskanie służy do rozprowadzenia talku, olejku, w zależności co jest wykorzystywane do masażu i do przyzwyczajenia pacjenta do dotyku masażysty. Teraz przechodzimy do głaskania głębokiego. Wchodzimy w głębsze warstwy skóry. Teraz przechodzimy do opracowania mięśni powierzchownych. W tym momencie kolega opracowuje mięsień najszerszy, używając do tego technik głaskania i rozcierania. Celem oklepywania jest bardzo silne przekrwienie masowanej powierzchni, przemiany materii, trofiki i odżywienie.
W atmosferę stadionu.